Dzień dobry, witam. Co? No dzień dobry moi drodzy, dzisiaj witam się z Wami w filmie z serii Back to School i dziś przygotowałam dla Was stylówki do szkoły na każdy dzień od poniedziałku do piątku. Będzie 5 stylówek, z których myślę, że na pewno wybierzecie coś dla siebie, ponieważ pomieszałam różne style: elegancki, sportowy, zwykły, taki na co dzień, więc myślę, że na pewno znajdzie każdy coś dla siebie. Wybaczcie mi, jeżeli w którejś z tych stylówek nie będzie plecaka, torebki, torby większej, ale ja już po prostu nie chodzę do szkoły i jedyne torebki, jakie mam lub plecaki, to są takie, które pozostawały mi z poprzednich lat i jakimś cudem znalazły się tutaj u mnie w Warszawie, więc Wy możecie sobie dopasować do tego, co chcecie, jaki plecak macie, jaką torebkę i tak dalej. Wszystko jest oczywiście wedle Waszego uznania, więc możecie tutaj puścić wodze fantazji i dopasować coś dla siebie. Ja Wam pokazuję przykładowe stylówki, tak jak ja bym się ubrała teraz do szkoły, gdybym jeszcze do niej chodziła. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania i czerpania inspiracji z tych stylówek. Zapraszam. <laughs> I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobały Wam się moje stylówki i może zainspirujecie się nimi i wybierzecie coś dla siebie. Ubierzecie się podobnie do szkoły. Fajnie, że dotrwaliście do końca. Dzięki Wam bardzo raz jeszcze, że jesteście tutaj i dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, która stylówka podobała Wam się najbardziej. A Wam życzę miłego roku szkolnego, miłej nauki, lekkiej, łatwej i przyjemnej. No i oczywiście samych dobrych ocen. Dzięki.